Ja mam w chuju to. Nagrywamy dzisiaj sex tape, moi drodzy. Au! Charyzma, charyzma, bitches! No chyba ty jesteś oszalały jakiś.
No dlatego schowałam.
Odłóż to!
No nie. Ała.
Jak z dzieckiem.
Dobra, już, przestań.
Siemano, witamy was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale
<laughs> Księga dżungli.
Zestresowałem się.
Księga Dżungli!
Ja dżungli!
Woohoo! Dzisiaj nagrywamy, jak już mówiłem. Nie mogę powiedzieć tego słowa, bo chyba mi zbanuje YouTube, jak użyję słowa S E X. Nagrywamy ulubione filmy twoich starych. Rozmnażanie.
To znaczy nie wiem, to zoofilia to troszeczkę.
O, oprócz... Nie, no dobra, czekaj.
<laughs>
No chyba że macie inne ulubione filmy.
Będą się bawić po prostu.
W każdym razie nagrywamy tutaj świetną zabawę. Mam nadzieję, że się nagra. Nigdy w życiu tego nie robiłem. To jest mój braciszek, dla tych, którzy nie wiedzą. Wychyl się zza pudełeczek. To jest mój starszy braciszek, to jest jego kobieta, to jest moja kobieta, która pierwszy raz pojawiła się na filmiku.
Hejo! Cześć, jestem Artur.
Ale przygłup. Rodziny się nie wybiera, pamiętajcie. Dzisiaj dopuszczamy modliszki. Jak to się robi? <laughs> Nie mam kurwa pojęcia. Serio, mam nadzieję, że... Znaczy pytałem się Oskiego, który mi wysłał te modliszki. Powiedział mi, że ogólnie może to potrwać nawet kilka godzin, więc... Yy, spróbuję tutaj moim wewnętrznym testosteronem pobudzić samca do szybkiej yy, kopulacji.
Czy?
<laughs> Jak to powinno wyglądać? Najpierw także intro i jedziemy z tematem. Motherfucker, motherfucker.
Się tak kurwa.
Ten to jest...
Artur, jesteś za gruby, zajmujesz tyle miejsca.
A, w ogóle właśnie stary jestem doje...
Gruby spaślak jesteś i tyle.
Kur... Dopuszczamy samca do samicy. Sytuacja jest taka, obserwujcie ich reakcję.
Jeszcze powiedz, czym się różni samiec od samicy.
Wielkością, mordo. Jak zwykle.
Ale to nie dla mnie, tylko dla nich.
Ta jasne, wiem, że dla ciebie. Samiec lata jak poparzony, jak się otworzy tylko wieczko. I... <laughs>
To definitywnie on. Ale mniejszy jest.
No, jest taka sytuacja... Tak, to jest on.
O, tak jest fajniej.
Boże.
E, spróbujmy... Tak, odwrócimy uwagę samicy najpierw od całej sytuacji. Spróbujmy poczęstować ją jedzonkiem. Mam nadzieję, że nie będzie latać.
No kurde.
O, o, za to świerszcz będzie latać. O, dzięki.
No nie, super, no tak, no.
No pensetą trudno się je łapie. Damn, bitch! Odejdź, Hades!
Hades, nie zjadaj świerszcza.
Ciekawe, czy one czują, że się będą zaraz grzać. O ile będą się grzać.
Nie chcę ewidentnie.
No właśnie, wy widzicie tą reakcję? Super! Znaczy nie wiem, czy to dobrze, bo mam wrażenie, że jak puszczę samca, to może zareagować dokładnie tak samo. I chuj, będzie po samcu. Stresujecie się? Ja trochę tak.
Nie, skąd? Ogromny robal będzie zaraz latał.
To będzie, to będzie latało.
Nie wiem, czy będzie latał.
A jak ty chcesz ich dopuścić?
Już wam tłumaczę. Nie mam pojęcia jak. Yy, podobno tak. Samiec może załapać szybko, a może nie załapać w ogóle. To ogólnie...
To jest jak bardzo brzydki liść.
Ja jestem... Ja jestem ogólnie podjarany tym, wy nie? Widzę, że nie. Nie ruszaj lepiej.
No, to weź go stąd dalej jakoś.
Od ciebie odsunąć?
Tak?
Zobacz, macha ci. Tylko nie daleko.
Kto chce?
Nikt, weź to ode mnie. Nie podoba mi się opcja modliszkowata.
Przecież mówili, że ci się podobają. Już, już.
Tak, ale nie jak się na mnie gapi.
No stary, ja nie wybieram, gdzie on patrzy. Moi drodzy, wjeżdżają na ring. Co się dzieje?
Chodź, moje kochanie, dalej.
Samica już go przyuważyła, ale czy samiec przyuważył samicę?
No gapi się na nas cały czas, weź coś z tym zrób.
Stary, on ma oczy dookoła głowy, no ciężko powiedzieć, na co się gapi.
Ale jest z przodu nas. On chce, żebym się obsrał.
Widzisz? Nastroszył się w twoją stronę.
Bez kitu gapi się na nas.
Oj!
Nie, ale obczajcie, co najśmieszniejsze, że patrzcie, jak samica się zachowuje. Jaką obczajkę wali na samca.
Może to nie samica. Może iść w drugą?
No stary, nie wiem, czemu idzie w tą.
To odwróć po prostu to wszystko.
No ale samica będzie odwrócona.
No to niech zacznie coś robić, a nie się gapi na niego.
Wolę, żeby poleciał w naszą stronę niż w tamtą.
A ja wolę w tamtą.
<laughs>
No nie.
O, faktycznie. O, teraz jest okej.
Widzisz, teraz się patrzy samica.
Nie, nie jest.
Teraz samica się na ciebie patrzy i to ewidentnie.
Ale tam.
Kurwa, jestem aż tak przystojny?
No się patrzy tutaj.
Aż tak brzydki. <laughs> Szukają w tobie swojego gatunku. <laughs> Widać, patrz, obie chcą bardziej ciebie niż siebie nawzajem.
Weź, weź.
A to niedobrze.
Ja już wolę te pająki.
No chodź, maluchu, chodź.
O, o.
Oj, kochani, ja to muszę odwrócić w waszą stronę, bo tu się coś dzieje, jakaś pogoń. Może być tak, że zaczną latać ogólnie, no jestem pewny, że tak będzie. Mam nadzieję, że niedaleko.
Nie wiem.
A ja mam nadzieję, że daleko.
Nie we włosy. Hadesik, niszczysz mi soundtrack. Hades, zostaw.
Nie są zainteresowane sobą.
Siema mordo, chodź tu. Patrz, co się dzieje. Patrz, będą się...
Będzie leciał.
O, poczekaj, poczekaj, patrz. Dobra, jestem trochę podekscytowany, bo chyba się zauważyły już.
No, coś, coś się dzieje, no.
Nie wiem, jak się powinny zachowywać yy, modliszki zainteresowane kopulacją. Tutaj widzę, że się lekko zaczęła telepać samica i tak kręcić łbem. Na moje oko nie wygląda to wcale dobrze. No ale... No będzie co będzie, no pensetę mam, kazał mi trzymać przy sobie, no ale co ja zrobię, jak ona zacznie go jeść? Jest nabita, więc yy, myślę, że coś z tego może być. Nie zajmuj się psem.
No ale...
A dobra, może... Hades, no ty chyba sobie żarty stroisz. No niepoważny ten pies. Ile ty masz lat? No ile ty masz lat? Yy, tak jak, tak jak mówił Oski, to może potrwać kilka godzin, więc pozwolicie, że nie będę aż tak czekał.
Nic się nie dzieje.
A idź w tamtą stronę, Ryju. No lekko w tamtą. Patrz, tu jest samica, twoja żona przyszła.
Ojej, jej, jej. Jak to będzie latać tu?
No nie, na razie się nie zapowiada, żeby latał. No coś muszę ich troszkę popyrgać do siebie, no bo przecież nie będziemy tutaj wieczność siedzieć.
O, ale ta się pyrga, patrz.
No za hita dostanie samiec jak nic. Ona już gardę trzyma.
No.
O, pokazuje na niego palcem i mówi wypalaj. A może właśnie mówi do niego, ty, wybieram cię. Co sądzisz?
Zaraz się dowiemy.
No dużego wyboru to nie ma.
No ale, no właśnie, co myślisz?
Ej, modliszki wydają dźwięki?
No jak latają, to bzyczą.
Ale nie, ja, jakoś piszczą czy coś, czy nie?
Nie, a czemu? Coś słyszysz?
A skąd ja mam wiedzieć?
Coś słyszysz?
No nie, ale ogólnie.
O, ale no, samica... Nie, coś, coś jest, jakiś kontakt między nimi.
Widzą się cały czas.
No, nie wiem, no pyrgnąć go jeszcze, no pyrgnę, no.
Nie, nie pyrgaj.
No, ale no co jak...
Nie, widzą się cały czas, poczekaj.
No ta i samica już kręci łbem, mówi...
I niech kręci. Daj naturze zrobić swoje.
To ty mówisz, że nie masz czasu, no luz, no. Dobra, idź tam do niej.
One też nie.
Idź do niej. Idź. No ona czeka na ciebie, samiec.
Ale on nie chce.
No bo jest pizdą. Trzeba dać mu troszkę.
O, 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 czekaj, rusza się.
Nie, czekaj, o to wygląda trochę jak taki ten. Podryw do samca.
Taniec godowy?
Trochę podryw do samca, nie?
Znaczy trochę tak, może tak być, no.
No bo mi się wydaje, że ona, tak jak, jak to modliszka, ona po prostu by go zaatakowała, gdyby nie chciała.
Pytanie, co kogo podrywa?
On może po prostu z automatu być tak obsrany, że boi się wejść w ten.
A one tak nie polują?
Nie, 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 ona po prostu by go hitnęła. Ona by sięgnęła już stamtąd, tak.
A, po prostu.
Nie jestem znawcą modliszek, Oski, na pewno oglądasz ten odcinek. Napisz, że mocno pierdolę farmazony, czy to coś, coś, że jak się tak telepie, to jest dobrze. Uważam, że dobrze. Pajączki sobie stukają, wiecie?
Tak?
Nóżkami, no. Przy kopulacjach. Chcecie? Nagramy dzisiaj od razu drugą.
Hades!
Hades! Nie, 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 nie!
Właź!
Mordo, tutaj nie wolno takich rzeczy robić.
O, patrz, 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 coś się dzieje, patrz, idzie do niego.
Wiem, a on nie chce iść do niej i tu jest problem.
No pizda! Panciu, zabierz mnie od niej!
No weź se bzyknij, no chłopaku, no ty zdrowy jesteś, dorosły samiec, będę cię niańczył. Idź do tej panny, idź, ona chce twojego bolca. Idź, dosiądź ją, ogierze. No łap ją, stary, jaki ty jesteś nieudolny. Oski, nie, to nie do ciebie personalnie, ale to jakiś grzyb jest.
A, a...
Co tu się dzieje w ogóle? Samica idzie do niego, no i masz w pizdę za to, że jesteś cipą.
O, o, o.
Przypolowała na niego.
No strasznie, nie?
Oj, a ona na przestrzał jestem ja.
Ale on też się rusza, patrz.
Aż mi dygnął, jak spojrzała na mnie tym wzrokiem.
Też się zaczął ruszać. Ciekawe dlaczego.
No wsiada normalnie na nią.
Tak jak tak normalnie? Tak jak sobie wyobrażam?
No tak, normalnie jedzie ją, nie?
Aha.
Od tylca.
Tak jak...
Stary, wyglądam ci na biologa? Nie wiem, wsiada na nią.
No myślałem, że tak jak węże może. Że mają tą kloakę czy coś tam.
I, no gdzież, no przecież to są robaki. Przepraszam wszystkich fanatyków, nie? Nie robaki, ale no bezkręgowce, tak?
No czyli robaki, no.
Roba, ty robaku.
No ale no co, no przecież... Pa, on normalnie ostrzy na nią sobie widelce te.
On, on robi o tak o.
Dobra, już naśliniłeś, to idź, na mokro lepiej wejdzie, idź tam.
No poczekaj.
Idź. Ona czeka na ciebie.
Ona się gapi. O!
No,
Odwłok, widzisz?
No!
no, no.
Be- będzie, będzie.
Kuperem rusza.
No dawaj grzybie, no już upoluj tą swoją pierwszą. Prawiczku ty.
Zgrywa niedostępną.
Ale ona widać, że się pruje na prawo i lewo, co? Widać od razu.
Po oczach.
No, Je, no tak, widziałeś to spojrzenie? To nie pierwszy raz, to widać. No nie?
No.
Ewidentnie można sobie skojarzyć. Pulsuje mu elegancko ten kuperek. No, no, takiej mocnej fazie podniecenia widać jest chłopak.
Może... Może on myśli, że...
Tak, właśnie.
Tak to trochę wygląda, wiesz?
No grzybku, ona robi krok nawet do ciebie, no co ty robisz, chłopaku? Widziałem taką, taki bajer, że wrzucali normalnie samca na samicę. Pa.
Ojoj.
Dobra. Są zgrzyty, są zgrzyty. No tutaj wiadomo, nie? Jak to z kobietą. Nie każda lubi w ten sposób. Spró- Pa, pa.
Ale pa... O, o! Bierze ją.
Pa. sześć dziewięć ładuje! sześć dziewięć chłop ładuje, stary, nie ta strona! Co robić?
No bez kitu grzyb.
Pulsuje mu cały czas dupsko, widać, że jest na takim podnieceniu chłopak.
No, a to widać, no. Ale nie ogarnia w ogóle, o co chodzi, nie? Nie miał W D Ż to ewidentnie.
Pa, pa, pa!
O, o, o! Odwróć, odwróć.
Pa! No normalnie będzie zapięta panna. Chłop zapina pannę. Woo, halo! Brawa dla pana!
Brawo, brawo. Obroń się tego.
No, jak na grzyba całkiem nieźle mu idzie.
Zobacz, zobaczymy, czy mu się to opłacało.
Pewnie nie.
Pewnie nie, ale...
Nie, szczerze ja nie wiem, czy go uratuję, jakby coś było nie tak.
Że będzie dobrze.
Jakie genialne ujęcie, kochani.
Nie wiedziałem, że tak wygląda.
Stary, ja też nie wiedziałem.
Ja nie widzę.
Narzać.
Nagrywam, Oski, dla ciebie wideo. Oski, patrz, co się dzieje. No normalnie zapina pannę.
Jeszcze tańczy.
Trzepoczą nóżkami, kurde. Zaraz puścimy im jakieś Fall in Love. Yy, nagrywam filmik, który wlatuje już za moment yy, na grupę. A wy oglądacie ten odcinek <laughs> chyba tydzień później. I oczywiście odcinek, kochani, dla e, naszych, moich patronów będzie dostępny, jak tylko go zmontuję, więc prawdopodobnie dzisiaj lub jutro, e, czyli tydzień przed wami. Patrzcie, co tu się dzieje! Pierwszy raz robię takie rzeczy. Kochani, muszę...
Nie stresuj ich za bardzo, bo ją zestresujesz i już na pewno go zje.
Ale no normalnie...
Śmiesznie to wygląda, nie?
Dupa do
Gadania, co?
<laughs>
dupy. Dupa do dupy.
No, może bez zjadania spróbuj.
Ile trwa seks?
Kopulacja.
Ile trwa kopulacja modliszek? Nie będzie, to będzie widełki typu od trzydziestu sekund do siedmiu godzin.
Tak, dokładnie. Zakład? Sprawdź. Sprawdź.
No tak będzie. Ej, bo wy tego nie widzicie. Nie, ja wam muszę to pokazać. Muszę wam to pokazać, bo to serio jest ciekawa sprawa. I obczajcie, co tu się dzieje. No normalnie...
Babkę zapina na wieży.
Miałeś rację, kilkudziesięciu minut do kilkunastu godzin.
No wiem, że miałem rację, bo to takie zawsze widełki są.
Po kopulacji zostaje na samicy...
Ej nie, zmień głos, zrób takiego lektora przyrodniczego, dobra?
No nie umiem tak. Co ciekawe, samiec po kopulacji zostaje na samicy nawet do kilku tygodni.
<laughs> No nie jak w kościele.
Normalnie przy tym żerując.
Kopulacja trwa od kil... Nie, to nie ten lektor.
Nie, musisz być taki spokojny.
Musi... Tak, przyrodniczy.
O właśnie, no.
Kopulacja trwa od kilkudziesięciu minut do kilkunastu godzin. Co ciekawe, samiec po kopulacji pozostaje na samicy nawet do kilku tygodni. Co?
<laughs> To se poczekamy.
Marcos! Przejął normalnie content wariat. Czajcie temat.
A co, ty się wywalisz zaraz tu.
Hades, proszę, tylko im daj spo... O, patrzcie, merdają coś. Czy go zje? Dobra, póki się nie skończył odcinek, napiszcie, jak sądzicie. Yy, napiszcie hashtag R I P samiec albo hashtag samiec king. <laughs> No, ale widzicie, samiec... Yy, no ja bym powiedział, że pewniaczek taki, co? Cwaniak teraz. Zabierał się tak niesfornie, ale teraz to naprawdę.
Modliszki.
Nie, właśnie chciałem chyba bardziej od dupy strony, wiesz?
Po co?
Bo dupa zawsze...
Ale już się nie stykają.
Dupa zawsze robi wyświetlenia. No to najwyżej odleci, to złapiesz.
To mało... To mało komfortowe.
Stary, widać się całkiem rozmazanego, bo mam tak genialny obiektyw, że szok.
Mhm. Chciałbyś.
No normalnie jakoś jak National Geographic. Babkę zapina na wieży.
Co?
Co? Babkę zapina na wieży. Co?
<laughs> Klasyk.
Sorki, ale my tu wiecie, boomerskie filmiki, miksy YouTube'a.
A, to internet się zaczynał wtedy.
Gimby nie znają, internet na dyskietkach. Dobra, chyba jest pozamiatany temat. Samica go jeszcze nie je, może jej się spodobało i będzie chciała jeszcze raz.
O.
O, czekaj, coś tam jeszcze merda dupką. Dziwne macie te dupy. <laughs> Ja tak mówię, bo wiecie, totalnie się nie znam i chcę, żeby każdy wiedział o tym, że nie znam się w ogóle na modliszkach i to jest taki trochę chybił trafił, no nie ukrywam.
Już wiemy, że to robaki. Ej, mam głupi pomysł.
Strasznie głupi czy jak głupi?
No, strasznie. Żeby dać im to.
Teraz?
No.
Strasznie głupi, stary. <laughs> Okropnie głupi. Ten gość ma najgłupsze pomysły w historii Księgi Dżungli.
Ej. Ja dbam po prostu o to, żeby był ciekawy content. Mam parcie na szkło.
Ewelinka, zgadzasz się z tym?
To do ciebie było pytanie. Że mam głupie pomysły.
Że mój brat stworzy najgłupszy content na moim kanale.
Mi się podoba, nie wiem, o co wam chodzi.
Ej, napiszcie w ogóle, czy podobają wam się takie wspólne odcinki, bo moglibyśmy nagrywać, chociaż chodzi o to, że się boi y, wszystkiego prawie, co mam w domu.
Wcale nie. Tylko pająków.
No właśnie, a to duża część mojego domu. Bardzo ci się podoba, że będziemy dopuszczać pająki, tak?
No. Ogólnie tak, bo ja lubię pająki. Jak są za szybko, to one są bardzo ładne, naprawdę.
No dobra, a jakby były na przykład Za szybko, ale po drugiej stronie, po tej naszej. W tym naszym świecie.
To nie. To nie.
No to przecież nie będziemy nic.
Nieważne, to pająk.
Ona też się boi, ale widzicie?
Ja się panicznie boję.
Jaja do kolan. Czyli oficjalnie najbardziej wydygany jest mój brat. Ale to nic. Kasiu, przytulisz go i będzie dobrze, nie? Przepraszam najmocniej. Dobra, yy...
Dobrze.
Ej, to jest normalnie ujęcie jak z jakiegoś filmu romantycznego. On ją teraz przytula.
O, musisz teraz tego Titanica wrzucić.
Jezu, jaka piękna rodzinka. Będzie miniaturka.
Jakie synchro.
Ale patrzcie, jakie to jest zwyrodniałe ogólnie, nie? Co byście zrobili, gdy rodzina przychodziła popatrzeć, jak uprawiacie seks na przykład?
Co? Nie ma problemu.
Luz.
No.
Znaczy ja już byłem, ale wiesz, pytam o mamę, wiesz, dziad, dziadków, tak dalej trochę, nie?
A.
Nie, że sami swoi.
Że to zależy, ile by zapłacili.
Że wiesz, tam ponagrywam trochę, tu coś tam, tu wrzucę na Insta.
No spoko.
Bez lipy, no. No przytula ją cały czas, a ona go nie je. Nie wiem, jak to interpretować, ale prawdopodobnie mamy do czynienia z miłością. Jest po wszystkim, ona go nie je, a on ją przytula. Stary, to nie istnieje. Sytuacja jest taka. Dopuściłem te modlichy, nie? No troszkę ich tam, wiesz, popyrgałem, popyrgałem, no i dosiadł ją. I centralnie jest kopulacja i ją ciągle przytula. Trafił. I mam ich zostawić? To wam się nie spodoba.
Słyszałem.
<laughs> No to później im przekażę. <laughs> Nie nagrało się, a mówiłem właśnie o tym, że najważniejsze w tej branży są znajomości. Bez znajomości to ani rusz, tu nic się, nic się nie ugra. Zadzwoniłem właśnie do Oskiego, od którego mam te modliszki i dał mi je specjalnie po to, żeby mnie właśnie dopuścił, żeby coś takiego mi się udało. I na razie stwierdzam, że się udało. Co mi powiedział? Yy, wszyscy słyszeli?
Nie, coś tam o lataniu.
My słyszeliśmy.
Niestety.
Chodzi o to, że najlepiej, że to może potrwać kilka godzin, że ją tak przytula. Yy, a nie mogę za bardzo włożyć ich do pojemników, dlatego że yy, no prawdopodobnie samica po prostu zasmakuje samca w inny sposób niż teraz. Ej, on cały czas jej grzebie w, w dziurze.
No. Pusi.
W pusi, no.
I gdzie to zostanie przez te kilka godzin?
O tutaj.
No tutaj niech sobie będą, nie? Później poszukamy. Po karniszach. Dobrze, że są zielone, a ściany są białe. Istnieje spora szansa, że się go znajdzie. I ją. No jak nie, to jutro poszukamy. No dobra, kochani, wydaje mi się ogólnie, odcinek mi się bardzo podoba. A wam jak się podobało?
Lekko stresujące patrzenie tych robaków, znaczy bezkręgowców.
Podobało. No troszkę tak.
Bez kręgowców.
Yy, ale...
Ale fajnie.
E, nigdy nie widziałem tego nawet.
Ciekawe bardzo.
Pierwszy raz widziałem to dzisiaj na YouTubie, bo nawet nie widziałem, jak się to robi. Jest to interesujące. Serio, y, można się zaciekawić tym. Y, jest na czym zawiesić oko. Choć myślałem, szczerze mówiąc, że y, miałem jakieś dziwne przeczucie, że to się nie uda dzisiaj. Że będzie taki odcinek, że no, pierdolimy, pierdolimy, a tutaj się nic nie wydarzy. Fajnie, że się coś wydarzyło. Y, mam nadzieję, że coś z tego będzie. Jak będą maluchy, oczywiście będę się chwalił. Znaczy ze wszystkiego na bieżąco będę się chwalił. Co ty taka rozmowna jesteś dzisiaj w ogóle?
Ogólnie te nasze kobitki takie rozmowne.
Także dziękujemy bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o tym, że można wspierać mój kanał na Patronite. Link w opisie na dole. I oczywiście mega ważne, co jest dla mnie mega ważne?
Łapki w górę i
I?
Subskrypcje.
subskrypcje.
Dziękujemy bardzo za uwagę. Napiszcie w komentarzach koniecznie, czy podobają wam się odcinki w większej ekipie, bo i tak będę nagrywał w większej, bo zaraz idziemy po pająki i dopuszczamy. Ale fajnie było, jakbyście napisali, czy wam się coś takiego podoba, bo wydaje mi się, że moja reakcja to jest jedno, ale reakcja ludzi, którzy nie siedzą w ogóle w temacie, to jest troszkę jednak co innego, więc jestem ciekawy waszej opinii.
Moje ulubione.
Dziękuję bardzo za uwagę, trzymajcie się, yo!
Yo.
No ej! Ona się nie nadaje.
No bo ty do mnie mówisz i mnie stresujesz.
No babe, no luźno.